Szanowni Państwo, Tor Poznań dzisiaj jest atakowany. Idziemy kibicować, bo dzisiaj tutaj odbywa się VTEC Cup. O nie, to Lotus! A bo to jest Speed Day dzisiaj jeszcze, tak? Jakiś...
Kurwa.
Kurwy sypał. Jarząb! <laughs> Ale to jest zajebiste, jak w ogóle te Hondy warczą, to jest tak piękne. Na 200% tu są jakieś dobre grzyby, no. No, my w takim lesie? Ale zobaczcie, jaką ma koszulkę koleżanka. Mhm.
A to nie są jakieś mocno potrasowane, z tego co słyszę.
To jest chyba klasa Street Plus.
<laughs> Mercedes W200.
190E. Patrzcie, pod torem tutaj zawsze na parkingu śmieszne furki stoją. Widzę tam, co? Lexusa Jacoba.
Tak.
Ja, idzie ekipa. Idzie ekipa. Zobaczcie, stoi Lexus. Civiczek. Ty to lubisz Peugeota, co?
No kurwa. Dwa jaki piękny.
Jaka ekipa? Co tutaj kolega mój Mateusz ma? Zobaczcie. Pierwszy raz wsiadam do samochodu z kierownicą po prawej stronie. Nigdy nie siedziałem. O kurde. O kurde, patrzcie to. Na razie. <laughs> Patrzcie.
Chyba się zakochał.
Człowieku, zobacz to. Wow, a tu jest mało miejsca. Ej, pierwszy raz siedzę w S2000. Ale jak fajnie tak opatulać ten samochód. Odpalić, kurwa. Ej, nigdy nie siedziałem w samochodzie, który ma kierę po prawej, serio. O Jezu, te zegary, marzenie każdego hondziarza.
Przycisk magiczny.
Gdzie tu się radio? Ale pojebane.
Przycisk masz ten.
<laughs> Aha. Okej, okej. To radyjka.
Nie no, nie będę dawał na zimnym, ale fantastycznie. Jak to się tak...
Nie brzmi, bez seria wydech dlatego.
No, ale kurwa, siedzę w Hondzie z 2000, pierwszy raz w życiu. To jest fajny bajer, nie?
No, z lusterka puszczona kamera.
Z tym lusterkiem. Czyli widzisz jakby...
Wszystko, co jest na lewym pasie, jak jadę po prawej stronie.
Czy jak wyprzedzasz, to jest okej, przedni błotnik, tak?
Tak, wszystko widzę. Tak.
Ej, zarąbisty patent. Fajna opcja. No i jak, zadowolony z zakupu szczerze, czy tak?
Dlatego masz wsteczną kamerę. Zajebisty jest naprawdę.
Tak?
Chyba lepiej wybrać nie mogłem.
Fajne. Jest 2000. Kolejny Hondziarz w ekipie.
Jeszcze za takie pieniądze.
Ile pan dał?
Tyle, że musiałem dopłacić 200 zł do zamiany z Subaru.
Serio? Wow, nice. Czy to była wymiana 1 do 1 praktycznie?
Nie.
Nie?
Sprzedałem i kupiłem.
Sprzedałeś, okej. Dziwnie, ale w sumie idzie się pojebać raczej, nie? Właśnie mnie zawsze zastanawiało najbardziej, jak się zmienia biegi lewą ręką. Pojebane.
To jest najmniejszy problem. Jedyne, z czym możesz mieć problem z początku, to z utrzymaniem się na pasie ruchu, czyli masz takie, że jeździsz bardzo środkiem po prostu, nie?
No tak. Ale akcja porąbana.
No ale mówię, 10 minut wyjechałem z Warszawy już jak w swoim.
Także to jest absolutnie popierdolone, jeżeli chodzi o takie rzeczy, nie?
Ale to jest na razie wszystko. Serii.
Moim Peugeotem jechałem 160 na godzinę silnikiem 1.1.
Zrobię mały obchód po torze. Robimy teraz akcję małego obchodu po torze. Tutaj wszędzie w koło stoi naprawdę pełno pięknych samochodów. Różnych marek. O Jezu, prawie mnie pan rozjechał. <laughs> Stoi strasznie dużo pięknych samochodów różnych marek, więc idziemy zobaczyć. Patrzcie to. Honda Streamline. Śmieszny samochód. Jakbym był ojcem w tym momencie, właśnie taką Hondę myślę, żebym sobie wziął. To jest niechlubny samochód w ostatnich czasach, niestety. Te Typery, patrzcie to. To jest genialna fura. Marzyła mi się kiedyś w Forzie Horizon, nie powiem, upalałem. Ja cię kręcę. Mega. W ogóle tutaj się czuję jak na takim mini upfeście, szczerze mówiąc. Coś pięknego. To Cinquecento. To jest pana Dolaty, który ma to Classic Cars właśnie. I powiem wam, ono też mega robi robotę. I te fele tak mi się podobają. Wyobrażam sobie je na moim maluchu, tylko podobno one są gdzieś tam z Włoszech sprowadzane i nie są wcale takim łatwym tematem do dostania. Ale te Cinquecento tak mi się podobają. Mega fajna autka. Mógłbym takie mieć. Zarąbiste. Przyjechałem na Tor Poznań na VTEC Cupa i oglądam Cinquecento. Niesamowite. Fajnie. Mega fajny vibik. Fantastyczny Civic. Dostałem wlepkę przed chwilą. Szybki borsuk. Auto Olgierda. Tak się żyje, widzisz? Włączam kamerę, stare gratisy. Pięknie. Furka otwarta. Patrzcie, tutaj aż pajęczyna urosła.
Co to jest z tą pajęczyną? Dawno nie było chyba sprzątane, ale Sivol fajny. Co tu się dzieje? Ale ty masz tu czysto.
No.
Brudno? Tu jest brudno? Pajęczyna na twoim tym jest trochę taka, nie powiem.
Kawał malutkiego silniczka, co?
Teraz już.
<laughs>
Zakręć sobie
Ale fajna sprawa. Ja nawet nie wiem, co mówić, po prostu patrzę i się cieszę. Niesamowite. Widzicie, wpadłem prawie pod Dacię.
Widziałem.
Ja pierdzielę, tak mi się gorąco zrobiło. To jest mega fajna sprawa, to mi się tak z GTA kojarzy.
Nowy kierowca, 200 coś koni.
To jest ponoć malowane sprayem. Ładnie mu wyszło, lepiej niż mi pistoletem. <laughs> Powiem wam, że jest piękne BMW. Zarąbiste. Miałem takie w Need for Speedzie online.
Tak, albo działka, albo taka beta.
Uuu.
150 tysięcy złotych, o kur...
To i tak nie jest chyba dużo jak na taką furę. Ja w ogóle centralnie czuję się na jakimś feście. Zarąbiście jest. O, patrzcie, kto tutaj stoi, grubasek mały. Kto to tutaj się czai? <laughs> Witam serdecznie, ale pan zasuwał. A gdzie cię można znaleźć? Oczywiście, tam gdzie żarcie.
Bajek.
Patrz te opony w tym Mercu. Fun fact, bardzo chciałem kiedyś takiego Mercedesa kupić. Ale zajebisty.
Z 2 kilometrów cię słychać, to zamontowałem z tyłu puszkę wydechu. Drugi miałem puszki wydechu, że sobie spaliny jakoś tak leciały, to takie podwijało i tą ten, a to auto o 20:30 i tam koło.
Przynajmniej
Wieczorem, które nas czekają.
Przepraszam, czym się pan zajmuje na co dzień?
Zbieram złom, nie widzisz, kurwa?
<laughs> Przepraszam, to twój samochód?
No chyba się muszę przyznać, to mój.
Czym się pan zajmuje na co dzień?
Jestem studentem, także możliwe, że będę musiał sprzedać samochód, bo nie starczy na warunki.
Ja pierdzielę, ten studiuje, ten zbiera złom. Skąd wy macie na to wszystko pieniądze? Totalnie szczerze, muszę zrobić tak, bo nie jestem pewien, czy będzie cokolwiek słychać. Mega super inicjatywa. Pierwszy raz przekonałem się, żeby pójść na tor tak po prostu, nie wiem czemu, ale naprawdę jest fantastyczny vibe, piękne samochody. I co najlepsze, to jest wszystko za darmo, więc zamiast zamulać, że tak to powiem, pupę, warto, powiem wam, jako widz odwiedzić nawet taki tor, poglądać sobie samochody, zobaczyć, co się dzieje. No ja jestem zdumiony, a ile fajnych, ciekawych osób można spotkać, serio. Vibik 10 na 10, imprezka równie bardzo fajna. Idziemy zobaczyć, co się stało na torze, bo tam jakaś awaria. Uwaga, zoomujemy. Okej.
Nie, tak naprawdę wiedziała, tylko chciała podświetlać.
O, tam grubo jest. Wahacz poszedł. No, koło mu się odpadło. Update sytuacyjny. Furka została usunięta z toru, tam dość grubo się podziało. No i co? Czekamy, żeby nagrać jeszcze kilka fajnych ujęć, jak sobie te Hondy cisną po tej pięknej prostej. I chyba będziemy kończyć.
To auto ma naklejoną łydkę na samochodzie.
Tak to wygląda, że dzień na torze dobiegł końca. Już uciekamy. No bo co tutaj więcej pokazywać? Jeżdżą szybko, hałasują. Nie wiem, nie ogarniam trochę, żartuję. Jest fantastycznie. Idziemy sobie do domciu, coś wpierdzielimy. No i koniec. Dzięki, że byliście. Wpadajcie na grupę, Instagram i tyle. Pozdrawiam serdecznie.